Witajcie w kolejnym materiale poświęconym ofercie Games with Gold. Ja mam na imię Piotrek i zapraszam Was na przegląd produkcji, które we wrześniu możemy przypisać do swoich Xboxowych kont. Jak zawsze przypomnę, że tytuły z oferty dostępne są tylko wtedy, gdy posiadacie aktywny abonament Xbox Live Gold. Możecie zakupić go w sklepie Xbox za pomocą karty płatniczej lub korzystając z płatności komórkowej Zapłać z Orange, albo doładować za pomocą zdrapek dostępnych w sklepach stacjonarnych. Zaczynajmy! Pomiędzy 1 a 30 września na konsolę Xbox One przypiszemy Prison Architect i będziemy mieć możliwość wcielenia się w naczelnika nowego więzienia. Zaczynając od zaprojektowania placówki, naszym głównym zadaniem będzie zarządzanie nią oraz rozbudowa, jak na strategię ekonomiczną z elementami RTS przystało. Na Xboxie 360, a także na One dzięki wstecznej kompatybilności pomiędzy 1 a 15 września pobierzemy LEGO Star Wars 3 The Clone Wars, czyli klockową produkcję spod znaku Gwiezdnych Wojen, jednak opartą o serial animowany Wojny Klonów. Z tej racji główny konflikt w grze toczy się pomiędzy Republiką a siłami separatystów, choć gameplay pozostaje praktycznie bez zmian. I tak właśnie prezentują się dwie z czterech gier, które trafiły we wrześniu do abonamentu Games with Gold. Pamiętajcie, że w połowie miesiąca zostaną udostępnione kolejne tytuły, więc już teraz zapraszam Was na kolejny materiał. By przypisać do konta omówione przeze mnie gry, wystarczy, że wejdziecie w kafelek Gold w waszym dashboardzie konsoli Xbox One lub Xbox 360 albo przez przeglądarkę na stronie xbox.com/gameswithgold, a nowe gry pojawią się automatycznie w sekcji gotowe do instalacji na waszym Xboxie One. Zanim przypiszecie gry, sprawdźcie tylko, czy wasz abonament Gold nie wymaga wykupienia bądź przedłużenia. Ja tymczasem się żegnam, zostawcie suba na naszym kanale YouTube i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!